Siemano, Rico. Dobre bakanko, chcę was, kurde, chciałbym podziękować wszystkim za te bakanko. Jest zajebiste, chciałbym, kuźwa, pozdrowić wszystkich i tego, kurwa, króla, co to wytwarza, nie? Szacun, kurwa, respekt rzucam pod nogi, nie? Chciałbym kulę pozdrowić, kurde, mojego ziomka. Ale, kurwa, mam wspomnienia z nim, kurwa, jak tam samochodzik jeszcze żyje. A widzisz, mówiłeś, kuźwa, że nie dam rady na watce, cały czas kiera, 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 a pa... Zielone, kuźwa, zielone, chuj, jak tam? No, Albaniec się zmył, niestety do szkoły. Tylko ja nie chodzę do szkoły, biedny. Widzicie? Tak robią gwiazdy, kuźde. Dzieci do szkoły muszą chodzić, nie? Bez obrazy. Tak jest. Zobaczcie to. Nawet palce mi śmierdzą. Czujecie? Ła. Mówię, kuźwa, syfu mam tyle, że koniec, nie? Nie bój żaby, popuść. Ja też mam taki syf. Może nawet trochę gorszy. Ale to tak jak zawsze, jak u mnie, nie? Taki syf tylko u mnie, nie? Potem zapraszam was wieczorkiem. Może na jakieś after party. Pozdrawiam. Szerokie ulice. Szacunek ludzi ulicy.